A my pozostajemy w temacie muzycznym, a chociaż może troszeczkę to jest inna muzyka zdecydowanie niż filharmonia, chociaż panowie może byście wystąpili kiedyś w filharmonii.
Nie miałbym nic przeciwko. Filharmonia, wiadomo, jest miejscem, gdzie jest tak zwana muzyka wyższa. Płacą też pewnie więcej, więc czemu nie?
A moimi i państwa gośćmi są Tony Jazzu, Sage i Ślimak.
Dzień dobry.
Bry.
Dzień dobry.
Dość tajemniczo brzmi, ale zaraz będziemy i rozmawiamy o teledysku, dość ciekawym teledysku, bo aż 10-minutowym, który będzie promował nasze miasto Szczecin.
No tak, to zrodził się pomysł w ogóle przy jakby rozmowach o kontynuacji tego, co udało nam się osiągnąć przy Robimy Dym. I też część tych ekip, które wtedy motoryzacyjnie się pokazały, jakby natchnęły nas pomysłem. Mówię tutaj akurat o BMK z G-Squad. No, po rozmowach z nim, z Sage'em, jak usiedliśmy i zaczęliśmy to wszystko planować, stwierdziliśmy, że ten teledysk zasługuje na coś więcej niż takie codzienne podejście przy promocji płyt, gdyż chcemy, żeby pokazało nasze miasto, tak? A pokazać miasto z niewykorzystaniem dzisiaj dostępnego sprzętu wideo byłoby według mnie grzechem, dlatego wzięliśmy bardzo dobrą ekipę filmową i całość chcemy zrealizować przez stronę Wspieram To jest taki nie wiem, jak
Portal.
Platforma, która...
platforma, która pomaga zebrać pieniądze na jakieś fajne takie pasjonackie pomysły.
No właśnie, potrzebujecie 6,5 tysiąca złotych. Tak?
Dokładnie. Znaczy tak naprawdę potrzebujemy 5000 na realizację samego teledysku, natomiast cały pomysł z tej strony polega też na tym, że ludzie wpłacając swoje pieniądze dostają w zamian od nas jakieś, nie wiem, czy to upominki, czy jakieś fajne rzeczy. No i jakby 1500 z tej kwoty to jest na wyprodukowanie tych właśnie gadżetów dla ludzi, którzy będą to wspierać.
No właśnie, i tutaj między innymi można z wami pojechać w trasę.
Dokładnie, można z nami pojechać w trasę, można na przykład dostać wejście na backstage z artystami. No taką na przykład atrakcją jest ugotowanie obiadu w studiu.
Umiecie panowie gotować? Dobrze gotujecie?
Z nazwiska Kuchciński nie może być inaczej.
A ja skończyłem technikum żywienia kiedyś.
No dobrze, to tutaj już mogę polecić, że w takim razie warto wspierać, bo można zjeść coś dobrego. Ale drodzy panowie, pomysł na teledysk Już jest. Jaki? Miejsca są wybrane?
Miejsca są dobierane w tym momencie na bieżąco, ponieważ jakby każdy artysta, który ma do zrealizowania swoją zwrotkę, jakby no, też nie chcemy każdemu narzucać, o czym ma nagrać swoją część, więc jakby chłopaki teraz na bieżąco przychodzą i no wiedzą jakby jaki jest zamysł, no i każdy tam jakieś swoje najbliższe miejsca bądź jakieś miejsca związane ze Szczecinem tak szerzej stara się opisać, także no ciężko teraz podać wszystkie lokalizacje, jakie będą uwzględnione.
Głównie jednak zależy nam na miejscach, które tętnią życiem, które pokazują, że Szczecin nie jest obumarły, jak jeszcze parę lat temu było zresztą, że pojawiły się miejsca, gdzie ludzie chętnie przychodzą, dobrze spędzają tam czas i te miejsca też oferują dużo więcej atrakcji niż kiedyś.
No właśnie, ale 10 minut to dużo czasu, jak na piosenkę, jak na teledysk. Nie boicie się, że w pewnym momencie będzie klik?
I tutaj cała siła w produkcji muzycznej i wideo.
No właśnie, jaka jest ta receptura?
Receptura jest taka, że my tego nie robimy jako jednej, właściwie to jest jedna piosenka o jednej tematyce, ale jednocześnie z tak bogatym aranżem, że właściwie można powiedzieć, że składa się z no, prawie 10 piosenek różnych.
Tak, ponieważ beat będzie się zmieniał, czyli jakby na jednej linii muzycznej będzie paru wykonawców, później się ona będzie całkowicie zmieniała. Także no, można by powiedzieć, że będzie to jakby 5 tak, czy 10 wręcz piosenek połączonych w jednym temacie, z jednym teledyskiem, właśnie no, opisującym Szczecin i szczecińskie miejscówki.
Ale każdy swój bit wymyśla i później próbujecie to w burzy mózgów połączyć?
No tak, oczywiście, że dajemy możliwość wyboru muzyki,
No ale każdy swojego bitu nie wymyśla, tak?
ale nie wymyśla, tak.
Ponieważ no, mamy producentów i mamy no, powiedzmy raperów, tak?
No,
Czyli Ślimak jest producentem, tworzy bity, mamy jeszcze innych chłopaków, którzy też to robią. No i powiedzmy no, ci raperzy sobie dobierają bity, na których tam najlepiej się czują, prawda?
Czyli po prostu później będzie wielka burza mózgów, jak te bity połączyć, bo to...
Ta burza mózgów trwa już od 3 tygodni i jesteśmy w trakcie nagrywania nie tylko tego kawałka, ale całej płyty. Także no na bieżąco, no nawet dzisiaj przychodzi Chyziu i dogrywa swoją zwrotkę, także no cały czas coś się dzieje.
To już możecie panowie powiedzieć w takim razie, jakie miejsca w Szczecinie są opisane.
możemy zdradzić dwa miejsca.
No 3.
No trzy. To ja jedno, ty, Ślimak jedno, ty jedno?
<laughs> No dawaj.
<laughs> No to Głębokie. Ja akurat pochodzę z Głębokiego, ale to nie ja będę o tym mówił.
Ale głębokie jako jezioro, czy...
Głębokie tak, jako jezioro, jako miejsce do wypoczynku, głównie wiadomo w sezonie letnim, ale no przecież zimą też jak tafla jest zamarznięta, to tam można się świetnie bawić.
No nie mówmy takich rzeczy, bo to dosyć niebezpieczne.
A nieprawda, no dlaczego? Ja tam uważam, że oczywiście z głową, wszystko jest dla ludzi, ale z głową.
I no, mamy na Głębokim czy wyciąg do Wake'a na Wake Parku, czy park liniowy Tarzania, czy no, po prostu plażę, czy nawet szlak wokół jeziora. To są jakieś atrakcje. Nie wszyscy lubią spędzać czas w hałaśliwym otoczeniu. Niektórzy lubią pójść i wyluzować się na łonie natury.
No następne dwa miejsca.
Będzie część jeszcze na pewno kręcona na Pogoni. Wielu mamy pasjonatów w naszym zespole Pogoni, że tak powiem, także tam będzie na pewno wiele ujęć kręconych.
No nie mogło być inaczej.
No ja mogę powiedzieć, że takim na przykład myślę, że dla każdego Szczecinianina charakterystycznym miejscem jest, jak przejeżdża przez trasę zamkową i czuje zapach czekolady, prawda?
Oj, czyli będzie też o czekoladzie, coś dla smakoszy.
Coś dla smakoszy.
To a propos tego obiadu chyba, co? <laughs>
Może tak. No chodzi głównie o to, że chcemy pokazać nie tylko miejsca, nie tylko ludzi, pasjonatów, chcemy też pokazać klimat, jaki panuje w tym mieście, tak?
Rzeczy typowo szczecińskie.
A do tego, no, żeby poczuć to, to też zapach tej czekolady, który my znamy jako mieszkańcy miasta. Myślę, że to mieszkańcom będzie też od razu narzucało pewien odbiór teledysku.
Panowie, ale bo to w sumie jest promocja Szczecina, ten klip ma być promocją Szczecina, ale też koszykówkę, sport nasz szczeciński, już dosyć popularny, chyba coraz bardziej.
Oczywiście.
Współpracujecie z Wilkami Morskimi.
Tak, to jest osobny projekt. Teraz wraz z ekipą PMM nagraliśmy piosenkę dla Wilków Morskich, którzy dostali się do Ekstraklasy. No i w najbliższy weekend będziemy realizować teledysk przy okazji memoriału, który odbywa się na nowej hali Arena na Szafera. Wjazd jest za darmo przez 3 dni, także będzie dużo atrakcji. W sobotę będzie też streetball, prezentacja zawodników. Także no, organizatorzy liczą na dużą frekwencję, ponieważ jak dotąd na hali nowej naszej nie było jakichś takich imprez, powiedzmy, gdzie ludzie mogliby wejść nieodpłatnie. Były, nie wiem, może dwie komercyjne jakieś muzyczne imprezy, no to na półmilionowe prawie miasto, jak tam było 10 tysięcy osób, to nadal większość Szczecinian nie widziało tej hali, więc i też nie widziało naszej drużyny nowej, która jest jakby wzmocniona kadrowo przed sezonem. Także no jest to super okazja, żeby przyjść pooglądać koszykówkę, no i nową halę. No.
I być może koszykówka stanie się niedługo tak popularna w Szczecinie jak piłka nożna. Panowie, to jeszcze na koniec.
Miejmy nadzieję.
Można na to liczyć.
Panowie, na koniec jeszcze raz zaprośmy do tego, żeby przyjść przede wszystkim teraz przez te 3 dni do hali widowiskowo-sportowej, ale też o tym, jak można was wesprzeć na platformie Wspieram To.
Jest to bardzo proste. Trzeba wejść na stronę wspieram.to i tam znaleźć nasz projekt do numeru Szczecin Wspieram To.
<laughs> I po prostu są tam różne progi, można wpłacać 5 zł, 10, 20, 50, można przy okazji dostać płytę, można się przejechać z kierowcą rajdowym, można popływać na wake'u za motorówką i to dzięki temu, że się wspiera nas, to my w zamian właśnie proponujemy tego rodzaju atrakcje. Można dostać koszulkę, czapeczkę od True Kings, także no cała masa rzeczy, proszę sprawdzać, wchodzić na stronę. Nawet jeśli każdy po symbolicznie piątaku się po symbolicznym piątaku dorzuci, to możemy zrobić fajną wizytówkę dla naszego miasta.
Oczywiście. No i ja na koniec muszę, naprawdę, przepraszam, ale muszę, poproszę, Tony Jazzu.
Nigdy mnie to nie męczy oczywiście. Tony Jazzu!
No i właśnie, Tony Jazzu sam się przedstawił. Moim i Państwa gościem był właśnie Tony Jazzu, Ślimak i Sage'u.
Bardzo nam miło, dziękujemy. Do widzenia.
Dziękujemy panu bardzo, a my wracamy za chwilę. A nie?